Siemano, z tej strony Darcio, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, abyś nie przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania lecimy z filmem. Dzisiaj witam was w kolejnym, myślę, ciekawym tematycznym filmie, gdzie to porozmawiamy sobie o tym, co by było, gdyby JoJo zakończyło się na Stardust Crusaders. Ogółem takie refleksje pojawiły się we mnie w momencie, kiedy to dowiedziałem się, że oryginalnie JoJo miało właśnie dobiec końca na trzecim parcie. Z tego też względu zacząłem zastanawiać się nad ewentualnymi plusami oraz minusami takiej decyzji, dlatego dzisiaj przychodzę do was z ostatecznym zdaniem na ten temat. Jeszcze tak na wstępie zachęcam was do pisania swoich opinii na ten temat w sekcji komentarzy, bo być może będziemy mieli jakieś swoje subiektywne odczucia, których ja no niekoniecznie będę w stanie tutaj wymienić, także jeszcze raz serdecznie zapraszam. Na samym początku może warto objaśnić, skąd w ogóle wziął się u mnie pomysł w głowie na to, że Stardust Crusaders powinno niejako zwieńczać serię JoJo. A jest to dosyć oczywiste, ponieważ właśnie pierwszym argumentem, jaki podam, aby wspomóc tę inicjatywę, jest praktycznie zamknięta opowieść, która kręciłaby się idealnie wokół jednego powracającego od 100 lat wątku Dio Brando. No bo zauważmy, że tak naprawdę to Dio jest głównym złem całej serii i kiedy on został pokonany, to tak naprawdę Araki zaczął lecieć bardzo mocno w side story. Natomiast Stone Ocean może i jest swoistym sequelem do Stardust Crusaders, ale moim osobistym zdaniem mocno nieudolnym oraz no po prostu zrobionym na siłę. I tutaj oczywiście nie ma na co narzekać, ponieważ to oczywiste, że Araki zrobił szósty part tylko i wyłącznie po to, aby zakończyć obecne uniwersum i zacząć od zera. Także mi taki scenariusz, w którym seria JoJo zamyka się na trzecim parcie, no jest troszeczkę na rękę, z tego względu, że powstałaby naprawdę fajna trylogia, której wątkiem przewodnim byłby oczywiście wampir. Zauważmy, że w Stardust Crusaders nawet w openingu Stand Proud mamy pokazanych tych trzech głównych z rodu Joestar, którzy potem będą swoistymi prekursorami swojego dziedzictwa. Ja osobiście bardzo lubię takie znaczenie symboliczne i też ta właśnie symbolika liczby 3. Trzech bohaterów z trzech różnych pokoleń wydaje się no, dla mnie naprawdę atrakcyjnym pomysłem. Też wiemy, że JoJo dzieli się na swoiste trylogie, bo tak party od jednego do trzeciego to historia właśnie można powiedzieć główna. Ta, która dzieje się wokół głównego rodu. Mamy tutaj Dio, który jest od samego początku antagonistą i ubijamy go w trzecim parcie. Czyli historia, można powiedzieć, o klątwie, która trwała tam 100 lat w przybliżeniu. Natomiast party 4-6 to już bardziej odbiegające opowieści. Coś w stylu właśnie rozwijania wątków z Josephem, mamy Joskę, mamy rozwinięcie wątku Dio, który jak wiemy posiadał strzały standów.
I wiemy, że powstał również dzięki niemu Giorno Giovanna, czyli kolejna niezależna postać, która już później się niestety nie pojawia. Jest też part 6, który jest właśnie taką odskocznią, można powiedzieć, ale po części sequelem do Stardust Crusaders, który no właśnie zwieńcza całą opowieść. A 7, 9 party, no to wiadomo, to już jest inne uniwersum, w którym Araki po prostu leciał po jeszcze nowszych motywach, leciał tam bardziej w western, leciał w bardziej takie klimatyczne morio, leciał w jakieś opowieści pozaziemskie. Wiadomo, to jest zupełnie inna strona medalu. Ale do czego zmierzam jeszcze z tą trójką bohaterów? Otóż, jak na moje, mogłaby ona bardzo się wyróżniać, prezentując nam genialną wręcz trylogię opartą o losy pokoleniowe tej głównej trójki Joestarów. I tak ta właśnie trójka po prostu fajnie się razem komponuje. I myślę, że takie stworzenie właśnie takiej trylogii pomogłoby zapaść tym postaciom w pamięci widzów na naprawdę długie lata. A co najważniejsze, uważam, że gdyby zakończyć serię na trzecim parcie, to dostalibyśmy znacznie mniej nieścisłości fabularnych ze strony Hirohiko Arakiego. I tak uważam po prostu, że nie byłoby takich sytuacji jak na przykład dziś, że coś nie jest wyjaśnione, bo Araki o tym zapomniał. Mielibyśmy po prostu ending otwarty na interpretację, co myślę fajnie zrobiło na przykład Attack on Titan. Tam zakończenie może jest zaprezentowane dobrze na sam koniec, ale jest ono niejasne. Jest ono w 100% oparte na interpretację widzów. I ja takie coś z chęcią bym przyjął, bo to rozwinęłoby niejako fandom też po części. Natomiast co do minusów tego konceptu, to są one raczej wszystkim bardzo dobrze znane, no oraz powielane, bo mówię tutaj oczywiście o tym, że po pierwsze Araki nie uwolniłby swojego pełnego potencjału pisarskiego i jest to cholerna prawda, ponieważ dopiero od tak naprawdę Diamond is Unbreakable zaczął on tworzyć w pełni kreatywne standy, które nie opierały się już o jakąś kartę tarota, tylko leciały po czymś zupełnie nowym, jedynie biorąc sobie tam nazwę od jakiegoś zespołu muzycznego znanego w tamtych latach. Plus rozwój świata mógłby jak najbardziej na tym ucierpieć, co mogłoby fanów po prostu no zdegustować, no bo sami zauważmy, że w Stardust Crusaders odbyta została jednak gigantyczna wędrówka do Egiptu, co jednak pokazywało tą wielkość świata przedstawionego, to, że to się jakby nie zamyka tylko na Japonię, to się nie zamyka tylko na Nowy Jork, to się na Wielką Brytanię też nie zamyka. Mamy tutaj cały przedstawiony świat. To by było naprawdę słabe, jeżeli historia miałaby się tak po prostu urwać, zostawić tak wielki potencjał przedstawienia zupełnie nowych krajów z rozwinięcia.
No nie, to nie byłoby wcale dobre, zwłaszcza że JoJo, jak wiemy, przedstawiało państwa w naprawdę no dobrej stronie kulturowej, co oczywiście zawdzięczamy naszemu mistrzowi Arakiemu oraz jego fascynacji innymi narodami. No i naprawdę jestem w stanie się założyć, że większość z was właśnie od serii JoJo poznawała niektóre kulturowe różnice, na przykład w Kairze bądź też we Włoszech. I wiadomo, nie powstałoby wiele bohaterów, których na pewno większość z was uwielbia po dziś dzień za no na przykład zróżnicowany charakter, jak Okuyasu, Bruno Bucciarati, Narancia, Foo Fighta, można tak wymieniać naprawdę długo. Dodatkowo pamiętajmy, że niosłoby to za sobą konsekwencje w nierozwijaniu cudownej kreski Arakiego, które dziś moim zdaniem powinien być uznawany za takiego następcę Kentaro Miury. Oczywiście brakuje mu jeszcze troszeczkę, no szanujmy się, Kentaro Miura, jak ktoś czytał Berserka, no to wie, że od pierwszych paneli był w stanie tworzyć dosłowne dzieła sztuki, także Arakiemu jeszcze trochę brakuje. To jest taki, powiedzmy, inny styl perfekcji. Taki bardziej perfekcyjny. <laughs> No wiecie, o co chodzi. Napiszcie koniecznie, co myślicie o samym pomyśle, w którym to JoJo zakończyłoby się na Stardust Crusaders. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zachęcam was do bycia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do następnego. Bye!